Geopolityczny Dziennik Analityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dziś chciałbym skomentować umowę, która co prawda została podpisana w zeszłym miesiącu, szesnastego kwietnia tego roku, jednak po dziś dzień wzbudza spore komentarze i analizy. Tak naprawdę tutaj te analizy nie milkną po podpisaniu uzupełniającej umowy o współpracy obronnej między Norwegią a Stanami Zjednoczonymi. Ta umowa dotyczy wykorzystania wydzielonych obszarów do wspólnych celów wojskowych obu państw. Tutaj oczywiście jest zaznaczone w tym dokumencie kilkudziesięciostronicowym, iż Amerykanie będą użytkować obszary terytoria, terytoria norweskie, no, z poszanowaniem norweskiej suwerenności. To odbywa się na zasadzie umowy bilateralnej i jest ściśle związane z planami amerykańskimi budowy infrastruktury lotniskowej w północnej, w północnej Norwegii. Tutaj oczywiście większość analiz koncentruje się na takim, powiedziałbym, sprostaniu zwiększonej obecności rosyjskiej w Arktyce, przede wszystkim działań rosyjskich okrętów podwodnych, zwłaszcza tych, tych, pro, tych projektu osiemset osiemdziesiąt pięć Jesień. I oczywiście w tym kontekście warto wspomnieć o kilku istotnych uzgodnieniach. Przede wszystkim mówi się tutaj o budowie między innymi hangaru i infrastruktury logistycznej związanej z, z, z paliwami dla samolotów Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, dla samolotów pa-, patrolowych P osiem A. Przede wszystkim tutaj mówi się o lotnisku Evenes na północy Norwegii i w pobliskim Ramsund. No ale to nie tylko, to oczywiście nie tylko te obszary, które, które mają zostać tutaj zagospodarowane w jakiś sposób przez Stany Zjednoczone. W umowie wymieniono cztery lokalizacje w Norwegii, trzy lotniska Rygge, Sola i Evenes, no a także stację morską właśnie wspomnianą już przeze mnie Ramsund. Lotniska Rygge i Sola znajdują się w południowej Norwegii, a, a Evenes i ta stacja morska Ramsund znajdują się między miastami Narvik i Harstad w północnej Norwegii. Tutaj warto podkreślić, że oficjalnie, oficjalne doniesienia, oficjalne stwierdzenia władz norweskich, zwłaszcza tutaj ministra Franka Bakke-Jensena, ministra obrony Norwegii, Wspominają oczywiście o, o tym, aby, aby wzmocnić tę suwerenność norweską o, i przestrzeganie prawa międzynarodowego, jeśli chodzi o obszar Arktyki. Myślę, że ta infrastruktura, na, oczywiście tutaj przechodząc nieco do interpretacji tego, tej umowy, myślę, że jest to nic innego jak kontynuacja współpracy norwesko-amerykańskiej w zakresie właśnie eksploracji Arktyki. Tutaj i rząd norweski, i rząd amerykański wielokrotnie wyrażali swoje zaniepokojenie działaniami rosyjskich okrętów. Doskonale wiemy, że te okręty projektu właśnie typu Jesień na różnym etapie swojego zaawansowania znajduje się ich już około piętnastu w, w stoczni w Siewierodwińsku. W związku z tym, no, tak naprawdę tutaj te, te obawy norweskie znalazły swoje, można powiedzieć, takie ujście w kolejnej umowie bilateralnej ze Stanami Zjednoczonymi. W tym kontekście warto wspomnieć nieco więcej o roszczeniach norweskich wobec Arktyki. Doskonale wiemy, że ten, to państwo bardzo silnie jest związane z tym regionem. Właściwie już od odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset piątym roku ta, to ekspandowanie arktyczne, jak często w literaturze możemy przeczytać, norweska, norweski wręcz ekspansjonizm arktyczny, takie czasami się pojawiają określenia, był bardzo istotny. Oczywiście te największe osiągnięcia to, to rozciągnięcie zwierzchności norweskiej na wyspę Jan Mayen czy na Svalbard oczywiście, a taka największa porażka to nieudana próba opanowania wschodnich wybrzeży Grenlandii. Niemniej jednak roszczenia Norwegii, są, jeśli chodzi o obszar Arktyki, są dosyć spore i tutaj warto podkreślić, że Norwegia jest drugim po Federacji Rosyjskiej państwem arktycznym, które już przedstawiło szereg lat temu swoje roszczenia do zewnętrznej granicy szelfu kontynentalnego, czyli tej, która wychodzi poza dwieście mil morskich. I tutaj mieliśmy do czynienia właśnie z takim swego rodzaju obwieszczeniem, zawiadomieniem strony norweskiej w listopadzie dwa tysiące szóstego roku, kiedy no, strona norweska zaproponowała granicę szelfu w trzech obszarach. Po pierwsze na Morzu Barentsa, obszar tak zwany Loophole, na Oceanie Arktycznym, mówimy tutaj o tak zwanym zachodnim basenie nansenowskim, no i oczywiście jeśli chodzi o Morze Norweskie, to będzie Banana Hole. W tym kontekście warto podkreślić, że ten obszar sporny między, między Norwegią a Rosją dotyczy przede wszystkim Morza Barentsa. Tutaj rzeczywiście norwescy analitycy, norwescy eksperci podkreślają, że te największe zagrożenia dla interesów Norwegii wiążą się z tą sprawą no, nierozwiązanych tak naprawdę delimitacji obszarów morskich na tym akwenie. Przede wszystkim tutaj chodzi o status wód wokół Svalbardu i o mm, przebieg granicy w południowej części tego akwenu.
Raz chcąc tak może lakonicznie określić, co jest najważniejszymi, kluczowymi, strategicznymi interesami Norwegii w Arktyce i w którym kierunku będzie szła polityka zagraniczna, polityka bezpieczeństwa, polityka obronna tego państwa w najbliższych latach, no myślę, że można wymienić kilka istotnych takich właśnie interesów. Warto przy okazji nadmienić, że Norwegia traktuje bardzo poważnie obszar Arktyki. Jest bardzo ważny dokument przyjęty, opublikowany pierwszego grudnia dwa tysiące szóstego roku, który nosi nazwę Strategia Rządu Norwegii dla Dalekiej Północy. To było sygnowane przez norweskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych i tak naprawdę tutaj pada bardzo takie, powiedziałbym, istotne określenie wiążące się z norweską racją stanu czy z norweskim interesem narodowym. Pojawia się pojęcie kształtowania narodowej świadomości arktycznej, bardzo ważne z punktu widzenia kształtowania norweskiej kultury strategicznej, norweskich map mentalnych. I w tym zakresie, w tym kontekście niewątpliwie takie strategiczne interesy Norwegii możemy sobie tutaj zarysować. Po pierwsze, jest to oczywiście uzyskanie tej akceptacji Komisji Granic Szelfu Kontynentalnego dla tego norweskiego postulatu przesunięcia granicy szelfu poza dwieście mil, co właściwie już w, w, udało się w, w, w dużej mierze zrealizować. Druga kwestia, myślę, że bardzo istotna i myślę, że tutaj taka próba lewarowania pozycji Norwegii dzięki właśnie uzupełnionej umowie bilateralnej ze Stanami Zjednoczonymi, no to jest łagodzenie wszelkiego rodzaju napięć, kontrowersji z Federacją Rosyjską, które dotyczą statusu wód wokół Svalbardu. To jest bardzo istotny element. Oczywiście elementy gospodarcze, takie jak tworzenie warunków dla rozwoju górnictwa naftowego, to również bardzo istotna, istotna kwestia. No i oczywiście to, o czym już wspomniałem, czyli ta delimitacja obszarów morskich na Morzu Barentsa. Tutaj to co jakiś czas te tematy powracają i, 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 i stanowią jakieś źródło napięcia. Podobnie zresztą jak kwestia współpracy, czy też no, rozwiązywania, powiedziałbym, takich, takich spor- rozwiązywania sporów na takim minimalnym poziomie eskalacji, oczywiście poniżej progu wojny, ale to jest bardzo istotne. Natomiast kwestie ekologiczne również, podobnie jak zresztą w większości państw skandynawskich, są bardzo istotne. Kwestie zwalczania kłusownictwa, tutaj jeśli chodzi o rybołówstwo, także oczywiście ochrona w ogóle obszarów morskich, ekologia, szeroko pojęta utylizacja i monitorowanie rejonów, gdzie są rozmieszczane materiały rozszczepialne na, na obszarze Arktyki, to również bardzo istotne elementy właśnie tej polityki norweskiej. Niewątpliwie należy podkreślić, że, że Norwegia jest dzisiaj absolutnie w awangardzie państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, które prowadzi bardzo taki zaawansowane nie tylko badania naukowe na obszarze Arktyki, ale także rozwija swoje zdolności militarne, zdolności do projekcji siły na tym obszarze i niewątpliwie współpraca ze Stanami Zjednoczonymi na tej płaszczyźnie umowy, umów bilateralnych jest bardzo, ale to bardzo istotna i moim zdaniem ta infrastruktura amerykańska będzie jeszcze rozwijana na obszarze Norwegii. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.